Dzisiaj rano zmarł papież Franciszek. Zakończył się trwający 12 lat pontyfikat następcy papieża Benedykta XVI. Z pewnością będzie czas na kompleksowe ujęcie i ocenę tego pontyfikatu, który właśnie dzisiaj się zakończył, pontyfikatu papieża Franciszka. No, przełomowego pod wieloma względami. Po pierwsze, gdy chodzi o okoliczności objęcia urzędu następcy świętego Piotra przez kardynała Bergoglio, bo jak wiemy, dokonało się to właściwie w niespotykanych w dziejach Kościoła okolicznościach, kiedy papież Benedykt XVI zrezygnował z pełnienia urzędu namiestnika Chrystusowego. To po pierwsze. Po drugie, już można powiedzieć objawienie się nowego papieża Franciszka całemu Kościołowi na balkonie, na logii Bazyliki Świętego Piotra zaraz po wyborze, kiedy zrezygnował z tradycyjnej szaty, która towarzyszyła biskupom Rzymu, którzy ujawniali się po wyborze dokonanym przez konklawę, no, świadczyło o tym, że nadchodzi nowe. No a przede wszystkim te różne decyzje doktrynalne, które papież Franciszek w czasie swojego pontyfikatu podejmował, takie jak adhortacja Amoris Laetitia, która była pokłosiem synodu o rodzinie, a właściwie synodu o rozwodach zwołanego przez papieża Franciszka zaraz na początku swojego pontyfikatu. A wynik obrad tego synodu, co zostało zapisane w tej adhortacji, zdaniem wielu teologów, moralistów katolickich, było, jak powiedział jeden z nich, podłożeniem bomby atomowej pod moralne nauczanie Kościoła katolickiego, gdy chodzi na przykład o nierozerwalność sakramentalnego związku małżeńskiego, czy też dopuszczenie właściwie do uznania czegoś, co już święty Jan Paweł II w encyklice Veritatis Splendor odrzucił, po raz kolejny zresztą, wypowiadając się w imieniu Magisterium Kościoła, czyli to rozróżnienie na tak zwaną prawdę doktryny i tak zwaną prawdę duszpasterską, czyli to, co było podejmowane w imię rygoryzmu doktrynalnego, jak mówiono, teraz powinno ustąpić miejsca towarzyszeniu, tak zwanej prawdzie duszpasterskiej. To słyszeliśmy wiele razy z ust papieża Franciszka, ale zwłaszcza z ust wspierających go w tym dziele różnych hierarchów, takich chociażby jak kardynał Walter Kasper, czy inni hierarchowie, zwłaszcza właśnie z obszaru niemieckojęzycznego, bo nie tylko z Niemiec, ale i z Austrii. No, następnie była wojna wypowiedziana katolikom, którzy byli i są przywiązani do klasycznego rytu rzymskiego, czy też ta mówiąc delikatnie, mocno dwuznaczna deklaracja o dialogu międzyreligijnym z Abu Dhabi. Więc no i dołączmy jeszcze do tego nieszczęsny kult Pachamamy, który odbywał się w ogrodach watykańskich krótko przed wybuchem pandemii w ramach tak zwanego synodu amazońskiego, więc tych różnych niepokojących i dwuznacznych wypowiedzi, gestów papieża Franciszka nie brakowało, ale trzeba się modlić za duszę Ojca Świętego Franciszka. Ona już jest na sądzie Bożym i trzeba po prostu otoczyć go modlitwą, bo on jej teraz najbardziej potrzebuje. No ale też pamiętać o tych wszystkich dobrych rzeczach, które związane są z tym pontyfikatem, który no właśnie na naszych oczach się zakończył. Z naszej polskiej perspektywy no, trzeba pamiętać, że to papież Franciszek podjął decyzję o kanonizacji papieża Jana Pawła II oraz o beatyfikacji prymasa Polski kardynała Stefana Wyszyńskiego. Są to dwie decyzje z pewnością wagi historycznej, z których dobrodziejstw powinniśmy korzystać pełną ręką. To, że tego nie robimy albo o tym zapominamy, to już nie była i nie jest wina Ojca Świętego Franciszka, tylko nasza. On dał nam okazję, dał nam sposobność do tego, żeby no właśnie oddając kult tym świętym czy tym błogosławionym, także przypominać te wielkie rzeczy, które oni robili dla Kościoła i dla narodu polskiego. To jest zadanie także, które stoi przed nami. No, można powiedzieć, że te wszystkie, nazwijmy to, kontrowersyjne rzeczy związane z pontyfikatem papieża Franciszka w jakimś sensie, nawet dość ścisłym, obciążają też pontyfikat jego bezpośredniego poprzednika, papieża Benedykta XVI, bo przecież gdyby nie ta fatalna decyzja Benedykta XVI z 2013 roku o ustąpieniu z urzędu następcy świętego Piotra, nie byłoby papieża Franciszka. To jest jasne, więc w jakimś sensie to przedłużenie pontyfikatu Benedykta XVI nastąpiło właśnie już pod imieniem papieża Franciszka. I z drugiej strony jest to, skoro już mówimy o Benedykcie XVI, też chyba największa zasługa papieża Franciszka, że wytrwał do końca.
Że już podupadając na zdrowiu, nie posłuchał rad tych, którzy mówili, no przecież twój poprzednik zrezygnował, a był przecież w o wiele lepszym zdrowiu niż ty, a jednak Franciszek wytrwał do końca i to jest jego wielki czyn, który jest dobrodziejstwem dla Kościoła, nie waham się tego powiedzieć. Nawet mówiłem to tym, którzy byli jak pełni negatywnych ocen papieża Franciszka. Zawsze powtarzałem, że paradoksalnie, skoro nawet uważacie, że to był taki zły papież, to najważniejsze jest to, żeby on trwał do końca. Żeby umarł jako urzędujący następca świętego Piotra, ponieważ zupełnie czymś fatalnym było utrwalenie się tej niedobrej tradycji, niestety rozpoczętej przez papieża Benedykta XVI, jakby takiego funkcjonalistycznego podejścia do urzędu następcy świętego Piotra, że pełnię ten urząd, kiedy jestem w pełni sił, kiedy będę mógł na przykład pojechać na Światowe Dni Młodzieży gdzieś na inny kontynent, bo też tak Benedykt XVI usprawiedliwiał tą swoją fatalną decyzję z gruntu rewolucyjną o abdykacji, a jednak Franciszek tego nie dokonał. I to wydaje się jego największą zasługą. Największą zasługą tego pontyfikatu było to, że papież Franciszek umarł jako urzędujący papież. I to trzeba docenić. Mimo tych cierpień widocznych w sensie fizycznym, które przecież były związane z ostatnimi tygodniami, miesiącami jego życia, on wytrwał do końca. No i ta znamienna wizyta jego już po pobycie w klinice Gemelli, po tym jego ostatnim pobycie długim, jego wizyta w Bazylice Świętego Piotra, gdzie długo modlił się przy grobie papieża świętego Piusa X. To znamienna okoliczność, znamienny wybór też tego, przy którym on się modlił. Nawet Franciszek miał powiedzieć, że czuje szczególną duchową więź z papieżem świętym Piusem X, papieżem, który panował w latach 1903-1914, którego pontyfikat, koniec pontyfikatu zbiegł się z rozpoczęciem I wojny światowej, a którego pontyfikat był, można powiedzieć, takim młotem na modernistów. Wielka encyklika Pascendi, przysięga antymodernistyczna, wiele innych przedsięwzięć i inicjatyw papieża świętego Piusa X, które były wymierzone w atakujący od wewnątrz Kościół, ten modernizm, który sam papież Pius X nazywał taką kolekcją wszystkich dotychczasowych herezji. No i teraz papież Franciszek, który no jako żywo, zwłaszcza gdy chodzi o jego działalność na polu doktryny, nie przypominał tego swojego poprzednika z początku XX wieku, no, demonstruje, chyba dając też wskazówkę, znak, że Kościół powinien iść tą drogą. Skoro on sam, chyba czując też, że jego życie na tej ziemi dobiega końca, chciał modlić się w Bazylice Świętego Piotra właśnie przy grobie tego papieża, coś ważnego chciał powiedzieć. Może chciał coś ważnego powiedzieć tym wszystkim kardynałom, którzy już niedługo zbiorą się na konklawę, które wyłoni kolejnego następcę Świętego Piotra. Bo to będzie następca Świętego Piotra, to nie będzie następca Franciszka, to nie będzie następca Benedykta XVI, to nie będzie następca świętego Jana Pawła II, to będzie następca Piotra, następca świętego Piotra, który otrzymał od swojego boskiego mistrza, Zbawiciela, nakaz, który jest istotą tego urzędowania, a ty umacniaj swoich braci w wierze. Chodzi o to umocnienie. Tak jak umacniał zdecydowanie, bez żadnych kompromisów, wskazując tak, tak, nie, nie, święty Pius X, przy którego grobie modlił się w ostatnich dniach swojego życia papież Franciszek. Jedną z oznak zbliżającego się końca pontyfikatu papieża Franciszka było to, że zdecydował się na, można powiedzieć, ponadnormatywny konsystorz kardynalski w ostatnim czasie, podczas którego wyniósł do godności kardynalskiej, uzupełniając w ten sposób kolegium kardynalskie nowych purpuratów. To także była oznaka, która świadczyła o tym, te mnożące się nominacje kardynalskie, że papież Franciszek stara się być może wpłynąć na wybór swojego następcy poprzez no właśnie kształtowanie takiego czy innego personalnego doboru kolegium kardynalskiego. No ale ludzkie rachuby zazwyczaj w tym kontekście są zwodnicze, zawodne. No, papieżowi Benedyktowi XVI może też wydawało się, że ukształtował konklawę przyszłe, które wyłoni jego następcę w 2013 roku, który będzie kontynuatorem jego linii w czasie pontyfikatu. No ale z konklawy wyszedł papież Franciszek, który w wielu kwestiach, zasadniczych kwestiach tak naprawdę poszedł w zupełnie innym kierunku, żeby już nie używać słowa zerwanie. Jak będzie teraz?
To tylko Duch Święty wie. Oczywiście zaraz rozpocznie się giełda tak zwanych papabili, czyli tych, którzy są typowani jako mocni kandydaci do no właśnie bycia następcą świętego Piotra, ale skoncentrujmy się na tym, że to będzie właśnie następca Piotra, następca tego, który usłyszał od mistrza trzy razy wezwanie, rozkaz: paś owce moje, po tym jak trzy razy wyznał miłość do swojego boskiego mistrza, który przebaczył mu zaparcie się w tą noc Wielkiego Piątku. I wypada mieć tylko nadzieję, i o to się trzeba modlić, że tym razem papież, który wyjdzie do wiernych w lodzi Bazyliki Świętego Piotra, będzie tym papieżem, który będzie pełnił tą najważniejszą misję każdego następcy Świętego Piotra, czyli umacniania swoich braci w wierze. Do tego my przede wszystkim potrzebujemy. Zresztą patrząc na nauczanie, na decyzję papieża Franciszka, też przecież wielokrotnie można było wyczytać jego trafne diagnozy, właściwe diagnozy sytuacji, w której znajdujemy się, zwłaszcza jako Kościół w Europie. Przypomina mi się w tym kontekście to zdanie, które wypowiedział papież Franciszek do niemieckich biskupów przybywających do Watykanu ze zwyczajową wizytą ad limina apostolorum, kiedy stwierdził wprost, że w Niemczech obserwujemy erozję wiary. Prawda? Erozję wiary. Jednak papież mimo tych różnych nacisków, coraz bardziej wzmagających się, nie zaakceptował, ten papież nie zaakceptował tych wszystkich postulatów tak zwanej niemieckiej drogi synodalnej, które właściwie domagały się zerwania z celibatem księży, dopuszczenia do święceń kobiet i zadeklarowanych homoseksualistów. Tu jeszcze papież Franciszek, chociaż kluczył, chociaż można powiedzieć watykańska dyplomacja dosięgała cudów ekwilibrystyki słownej, żeby coś powiedzieć, a jednak nic nie powiedzieć, ale jednak tu tych decyzji, których niemiecki episkopat w swojej większości domagał się, tych decyzji papież Franciszek nie podejmował. Jak będzie to wyglądać z jego następcą? Jak już powiedziałem, to wszystko jest już w rękach opatrzności, ponieważ no, historia Kościoła niejednokrotnie pokazała, że te ludzkie rachuby, na przykład papieży, którzy nominując takich czy innych kardynałów liczyli na to, że będą mogli z zagrobu sterować konklawę, okazywały się płonne. I może być także tym razem, więc tym bardziej musimy modlić się o światło Ducha Świętego dla tych, którzy już niedługo w Rzymie przystąpią do wyboru nowego następcy świętego Piotra.